Kurde, ta waga znowu się nie ruszyła.
No co jest, stary? Co się dzieje?
No stary, tyle trenuję, a waga nadal stoi w miejscu.
A czemu ty się tej wagi tak uczepiłeś? To nie jest najlepszy wyznacznik twojego progresu.
No ale jak schudnę, to waga powinna iść w dół, prawda?
No niekoniecznie zawsze. Możesz spalać tłuszcz, ale inne czynniki mogą jakby zatuszować tą utratę wagi, jak na przykład zbudowanie trochę masy mięśniowej, treść jelitowa lub inne czynniki.
No może masz rację, ale jak widzę cały czas tą samą liczbę, to mi się odechciewa trenować.
To zmień narzędzie. Patrz na obwody ciała, zwróć uwagę na to, jak leżą na tobie ubrania i porównaj zdjęcia sylwetki z tygodnia na tydzień. Waga reaguje na wszystko. Na wodę, sól, stres, sen i na to, ile zjadłeś poprzedniego dnia. Czasem skacze, nawet jak wszystko robisz dobrze.
Czyli mówisz, że to jest normalne, tak?
W 100%. Progres nie zależy tylko od wagi, więc nie ma sensu aż tak bardzo się nią przejmować.
No dobra, przekonałeś mnie. Schowam wagę na tydzień i zobaczę, jak to będzie bez niej.
No i bardzo dobrze. A, jeszcze jedna rzecz. Nie zapomnij zaobserwować Pawła, jeśli chcesz zmienić swoją sylwetkę.